Czy kiedykolwiek czułeś, że mógłbyś osiągnąć więcej, jednak coś stale cię powstrzymuje? Masz w sobie potencjał, ale brakuje ci tego wewnętrznego ognia, który pchałby cię do przodu? A może czujesz, że twoje życie utknęło w miejscu, a dni mijają bez znaczenia? Dzisiaj pokażę ci, jak włączyć tryb bestii, czyli mentalność, która sprawi, że będziesz myślał i działał jak samiec alfa. Nie będzie tu wymówek ani dróg na skróty. Otrzymasz konkretne kroki, które odmienią twoje dotychczasowe podejście do życia. Zostań ze mną do końca, a zdradzę ci fenomenalne ćwiczenie, które natychmiast zmieni twój sposób myślenia. Jesteś gotowy? To zaczynamy. Tryb bestii to stan mentalny, w którym nie ma miejsca na wahania, strach czy zbędne analizowanie. To moment, w którym twoje myśli przestają cię sabotować, a zaczynają cię napędzać. W tym trybie nie przejmujesz się opinią innych, nie zastanawiasz się, czy warto spróbować, tylko po prostu działasz. Przestajesz czekać na idealne warunki, przestajesz szukać pozwolenia, przestajesz zadawać pytania typu: a co, jeśli się nie uda? W trybie bestii nie ma takiego pytania, bo jedyną opcją jest działanie. To stan, w którym twoje ciało i umysł działają w pełnej synchronizacji. Znika niezdecydowanie, znikają rozpraszacze, a pojawia się wyłącznie jeden cel – osiągnięcie zamierzonego efektu. Ludzie, którzy osiągają sukcesy, wchodzą w ten tryb instynktownie. Możesz to zauważyć u sportowców przed najważniejszymi zawodami, u liderów podejmujących kluczowe decyzje czy u wojowników stających do walki. W trybie bestii nie ma miejsca na wątpliwości, są tylko działania, które prowadzą cię do celu. Czy myślisz, że ludzie sukcesu czekali na znak z nieba, zanim zaczęli działać? Czy sądzisz, że pytali wszystkich wokół, czy powinni spróbować? Nie. Oni tworzyli rzeczywistość, zanim ktokolwiek w nich uwierzył. To samo możesz zrobić ty, ale do tego potrzebujesz zmiany myślenia. Musisz wykopać ze swojej głowy niepewność i zastąpić ją mentalnością wojownika. Oznacza to, że każda chwila zwątpienia jest twoim największym wrogiem. Zamiast analizować, zamiast zastanawiać się, czy jesteś gotów, musisz zacząć działać. Decyzja o tym, czy wejść w tryb bestii, nie przychodzi stopniowo. To moment, w którym postanawiasz, że od dzisiaj nie będziesz już oglądał się na innych, że nie pozwolisz, aby strach przed porażką decydował za ciebie. To moment, w którym uświadamiasz sobie, że życie nagradza tych, którzy biorą sprawy w swoje ręce. Zastanów się, ile razy powstrzymałeś się przed czymś, bo za dużo analizowałeś. Ile razy strach przed porażką zablokował cię przed podjęciem decyzji.
Jak wiele okazji przeszło ci koło nosa tylko dlatego, że zamiast działać, czekałeś na lepszy moment? Możesz napisać w komentarzu, jakie rzeczy najczęściej cię hamują. Pamiętaj, że jeśli je nazwiesz, łatwiej będziesz mógł je pokonać. I nie myl mentalności alfa z próżnością czy arogancją. Samiec alfa nie potrzebuje poklasku ani nie szuka atencji. Jego siła wynika z pewności siebie i z konsekwencji w działaniu. To mężczyzna, który wie, czego chce i nie waha się po to sięgać. Nie kieruje nim lęk ani potrzeba akceptacji. Ma jasno określone wartości i nie ugina się pod presją opinii innych. Działa zgodnie ze swoimi zasadami, nawet jeśli idzie pod prąd. To nie wynika z brawury, lecz ze świadomości własnej drogi. Samiec alfa rozumie, że decyzję podejmuje się tu i teraz. Nie zwleka i nie analizuje w nieskończoność. Jeśli ma przed sobą wybór, podejmuje go i bierze pełną odpowiedzialność za konsekwencje. Błędy traktuje jak lekcje, a nie powód do użalania się nad sobą. Nie boi się porażek, bo wie, że są częścią procesu. Nie zastanawia się, co jeśli się nie uda, tylko myśli, jak mogę to osiągnąć? Ludzie często rezygnują z działania, bo boją się, że zostaną ocenieni. Samiec alfa nie ma na to czasu. Nie żyje po to, by spełniać oczekiwania innych. Nie próbuje być lubiany przez wszystkich. Nie czeka, aż ktoś powie mu, że robi dobrą robotę. Działa, bo wie, że to, co robi, jest słuszne. A teraz zastanów się. Czy czujesz, że czasami za dużo analizujesz, zamiast po prostu działać? Czy zdarza ci się rezygnować z własnych decyzji, bo boisz się, co pomyślą inni? Czas z tym skończyć. Nikt nie przeżyje za ciebie życia. Jeśli nie zaczniesz działać teraz, to kiedy? Pomyśl, co powstrzymuje cię przed podjęciem tej jednej decyzji, której boisz się najbardziej, i zrób pierwszy krok. Kiedy budzisz się rano, to co robisz? Sięgasz po telefon? Scrollujesz social media? A może przeglądasz maile i już od samego rana wpadasz w tryb reakcji zamiast w tryb działania? Koniec z tym. Jeśli chcesz włączyć tryb bestii, zacznij dzień od zwycięstwa. To może być cokolwiek: zimny prysznic, trening, czytanie książki, nieważne. Zrób jednak coś, co sprawi, że od pierwszych minut dnia przejmujesz kontrolę nad tym, co cię otacza. Twój poranek ustawia ton dla całego dnia. Jeśli zaczynasz go od odkładania obowiązków na później, to trudno ci będzie przestawić się na działanie. Kiedy od razu robisz coś konkretnego, nawet małego, twój umysł nabiera energii i dynamiki. Każde drobne zwycięstwo rano sprawia, że reszta dnia staje się prostsza. Ludzie, którzy osiągają sukces, wiedzą, że samodyscyplina jest kluczowa.
I nie chodzi tu o wielkie wyrzeczenia, ale o konsekwencje. Jeśli obiecałeś sobie, że rano będziesz wstawał wcześniej, zrobisz trening lub poświęcisz 30 minut na rozwój osobisty, to po prostu to zrobisz. Nie pytasz siebie, czy masz na to ochotę, bo emocje nie mają tu znaczenia. Liczy się tylko działanie. Jednym z największych wrogów trybu bestii jest natychmiastowa gratyfikacja. Dlaczego tak wielu ludzi nigdy nie osiąga sukcesu? Bo wolą szybkie przyjemności zamiast długoterminowych rezultatów. Netflix, gry, przeglądanie TikToka – to wszystko kradnie twoją energię i znieczula twoją ambicję. W efekcie z dnia na dzień dryfujesz, zamiast iść do przodu. Dlatego zacznij traktować przyjemności jako nagrodę, a nie nawyk. Wykonałeś coś ważnego? Dopiero wtedy możesz się zrelaksować. Nie możesz też lekceważyć swojego otoczenia. Przebywasz z ludźmi, którzy nie mają ambicji? Jeśli tak, to możesz być pewien, że ich mentalność przejdzie na ciebie. Jeśli twoje otoczenie nie wspiera twoich celów, to wręcz cię sabotuje. Znajdź osoby, które cię motywują, które cię inspirują i które nie pozwolą ci stać w miejscu. Nie chodzi o to, że masz zrywać znajomości, ale o to, by zacząć świadomie wybierać ludzi, którzy podnoszą twój poziom. Fizyczny trening i rozwój mentalny idą ze sobą w parze. Nie możesz mieć silnej psychiki, jeśli masz słabe ciało. To, jak dbasz o siebie fizycznie, wpływa na to, jak myślisz i działasz. Dlatego musisz wprowadzić aktywność fizyczną jako stały element swojego życia. To może być siłownia, sporty walki, bieganie czy pływanie. Cokolwiek, co rozwija cię i sprawia, że stajesz się lepszy. Tryb bestii to nie tylko chwilowy zryw motywacji. To styl życia. To codzienne wybory, które sumują się w efekty. To wyrobienie w sobie nawyków, które w pewnym momencie staną się twoją drugą naturą. A kiedy tak się stanie, nie będziesz już musiał zmuszać się do działania. Po prostu będziesz działać. To teraz obiecany konkret. Za każdym razem, gdy czujesz, że zaczynasz się wahać, czy pójść na trening, czy zacząć pracę nad czymś ważnym, licz w głowie 5, 4, 3, 2, 1 i działaj. Nie dawaj swojemu umysłowi czasu na wymówki. Ten prosty mechanizm sprawi, że przestaniesz odwlekać i zaczniesz realizować swoje cele natychmiast. Dlaczego to działa? Twój mózg zawsze będzie szukał wymówek i powodów, by odłożyć trudniejsze zadania na później. Jeśli dasz sobie więcej niż kilka sekund na decyzję, wejdzie w grę lęk, wątpliwości i prokrastynacja. Odliczanie działa jak impuls. Zamiast analizować, po prostu przechodzisz do działania. Pomyśl o tym, jak często unikałeś trudnych decyzji. Ile razy chciałeś wstać wcześnie rano, ale pozwoliłeś sobie jeszcze na 5 minut drzemki? Ile razy odkładałeś trening, choć wiedziałeś, że będzie dla ciebie korzystny? A co z rozmową, na którą nie miałeś odwagi?
Ten mechanizm sprawi, że przestaniesz myśleć, a zaczniesz działać. Sprawdź to sam i daj mi znać w komentarzu, jakie efekty zauważyłeś. To co? Wracasz do dawnych nawyków, czy przejmujesz kontrolę i włączasz tryb bestii? Decyzja należy do ciebie. A teraz przećwiczmy dokonywanie wyborów. Przed tobą dwa materiały, które musisz obejrzeć, aby wejść na wyższy poziom męskości. Który wybierzesz najpierw? Nie masz czasu na wymówki. Koniecznie musisz jeden z nich wybrać. Zaczynam odliczanie. 5, 4, 3, 2, 1.